Dzień dobry. Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj będzie być może trochę nudno. Będzie merytorycznie mianowicie. Wiem, że tych filmów nie lubicie ani wy, ani algorytm YouTube, ale czasami trzeba takie nagrać. Nie ma innego wyjścia. I właśnie dzisiaj jest taka sytuacja. Sytuacja jest związana z powrotem K S Nikoś. Jeśli nie wiecie, co to znaczy K S Nikoś, to najprawdopodobniej jesteście dosyć nowymi widzami. Dlatego w opisie odeślę was do paru starszych filmów, które powiedzą wam, czym jest K S Nikoś. A teraz już idąc do tematu, K S Nikoś powraca. Jest to reaktywacja dosyć ważna. I ja tutaj postaram się to wam objaśnić najlepiej jak potrafię i też po prostu przedstawić swoje przemyślenia na ten temat, bo te przemyślenia mogą być różne. No otóż K S Nikoś, jak wiemy, po zakończeniu pierwszego okresu działalności Z-klasy, czyli od sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, miał dosyć różne, różnie jego losy się toczyły. Tak, najpierw była W-klasa, potem była fuzja z W K S do Sanadera Wrocław, zatytułowana Indominus Rex F C. Nic z tego nie wyszło. Potem był powrót Z-klasy, to była próba powrotu właśnie z mojej strony do, do gry. Też to się nie udało. To było rok temu. No i teraz? Teraz jest to zupełnie inna inicjatywa. Jest to zupełnie inny rodzaj inicjatywy, którą zaprezentował pan prezes Maciej z K S Nikoś, który oczywiście prezesem K S Nikoś jest i był przez cały czas, przez cały ten okres. Otóż on znalazł takie rozgrywki, najprawdopodobniej w internecie, jak Wrocławska Superliga. Są to rozgrywki amatorskie organizowane przez młodych ludzi, dosyć, że starszych od nas, ale młodych ludzi. I postanowił tam zapisać K S Nikoś, ale to nie jest taka łatwa sprawa oczywiście i ten proces cały czas trwa. I kompletując skład, ym, natknął się na mnie po raz kolejny i ja y, trzy lata bez regularnej gry w piłkę nożną uznałem, że chcę mu pomóc, że chcę wrócić i, i zapytałem się go o zgodę na powrót, to znaczy na przyjście do K S Nikoś. I on się zgodził i, i głównie dlatego właśnie w ogóle ten film nagrywam. I mój pogląd na K S Nikoś obecnie wygląda tak. Jest to bardzo perspektywiczny projekt. Odkąd w dwa tysiące dziewiętnastym roku zaczęła się Z-klasa w jakikolwiek sposób, to tak profesjonalnie Profesjonalnie. To słowo mi przeszło przez gardło. Tak profesjonalnie jeszcze nie było. I Wrocławska Superliga też możecie zobaczyć, co to jest. Na pewno. Na pewno będzie dużo filmów o K S Nikoś. Powróci też kanał K S Nikoś najprawdopodobniej, który oczywiście będzie prowadzony przez pana prezesa Macieja. Na Z-klasie też będzie dużo kontentu właśnie związanego z K S Nikoś. Kto by się spodziewał? No, ale tak to jest, tak to jest. Los jest y, nieprzewidywalny. Nie wiemy, jak to się skończy, bo dopiero się zaczęło. No ale musimy wierzyć, tak? Po to to robimy, z wiarą w sukces, tak? Z wiarą w końcowy sukces. Początkowym sukcesem będzie pod koniec lutego przejście procesu rejestracyjnego do Superligi. To będzie pierwszy sukces. Potem będzie pierwszy sezon w Superlidze, co może być ciężki sezon, bo jeszcze nie wiemy, z czym to się je za bardzo. Ale pierwszy sezon trzeba zagrać, tak? A potem, a potem zobaczymy. Generalnie, jak, jak mam okazję patrzeć właśnie na to, co się teraz dzieje w K S Nikoś, to widzę, widzę wiele rzeczy, które bardzo mnie cieszą, bo jest to swoisty powrót do tych moich y, idei, idei Z-klasy, idei Lassany Diarry w najczystszej postaci, bo widzimy tutaj w K S Nikoś, y, widzimy dużo starych twarzy właśnie z boisk Z-klasy, bardzo znanych twarzy, które przez lata podziwialiście, ale widzimy też mnóstwo nowych graczy, też nawet z innych krajów, więc widzicie, z innych krajów. Jest to połączenie właśnie tej tradycji najstarszych dziejów Z-klasy z czymś zupełnie nowym i właśnie to połączenie nowoczesności z tradycją pozwalało Z-klasie przez lata iść do przodu i teraz pozwala iść K S Nikoś i ja, ja jestem bardzo właśnie dumny, że mogę być częścią tego projektu i go rozwijać. Ja nie wiem, jak ja będę się prezentował na boisku, bo to jest, to jest dosyć ciekawa kwestia. Ale, ale mogę też pomóc w inny sposób, tak? Wiemy, umiejętności trenerskie, umiejętności analityczne przecież też są moją stroną, nie najgorszą. Dlatego, dlatego zachęcam Was do śledzenia tego, co się będzie w najbliższym czasie działo. Bo to będzie zupełnie rewolucyjna zmiana. Rewolucja w świecie Z-klasy, w świecie K S Nikoś, w świecie amatorskiej piłki nożnej w tym regionie. I no, ciężko nam będzie to przebić. Dlatego wspierajcie ten projekt. Mam nadzieję, że um, dotrwaliście do końca tego materiału, bo on właśnie niechybnie nadchodzi.
Dziękuję najwytrwalszym, nawet tym, którzy przewinęli tylko do końca, też, też dziękuję, też pozdrawiam. I trzymajcie się, niedługo kontentu z K S Nikoś będzie znacznie, znacznie więcej. Do widzenia.